Wielka łyżka i malutka miska. Gościu próbuje wbić łyżkę w miskę. Na łyżce napis Visual Studio. Na misce 10-linijkowy XML, który przez przypadek double kliknąłem. Znam ten ból. Zdarzyło mi się to parę razy, znam ten ból. A w dzisiejszym ITea Morning początki automatów w Google, problem z e-footballem. Zaczynamy. Jak widzicie, robię trzecie podejście do nagrywania, bo już prawie wypiłem. Piję iced tea zrobioną z pistacjowego rooibosa. Bardzo fajnie wyszedł. A więc jak idzie mi ograniczenie coli? Czwarty dzień bez picia zaliczony. Dzisiaj też stanąłem przed dylematem, bo jak byłem w sklepie, to po prostu jestem umówiony na to, że w sobotę będę grał z kumplami w RPG i zastanawiam się, jak podejść do tego w kwestii piwa. Stwierdziłem, że na razie piwo nie obowiązują te zasady, bo ja mało piję piwa. Piwa mi się zdarza wypić może raz w tygodniu, w sensie jedną butelkę w tygodniu, czasami nawet rzadziej. Więc na razie z perspektywy tego, że zbliża się sezon grzańców, powiedziałem, że nie wprowadzam ograniczenia, ale jeśli zobaczę u mnie wzrost ilości picia piwa, to dojdzie do tego ograniczenia i wtedy będę mógł już, będę mówić jak alkoholik, mówić, że faktycznie nie piję ileś tam. No więc to wszystko ode mnie. Zaczynamy. Na dziś mamy, pierwszym artykułem jest taki dość stary, który przyznam się szczerze, nie pamiętam, kto ją podesłał. Przepraszam za to. Na temat właśnie automatyzacji w Google. Jak się zaczęła w 2005. Jest to fragment z DevOps Handbooka. DevOps Handbook ma niedługo nową wersję. Nie wiem, czy ona już wyszła, czy za dnie ma wyjść, ale jest to rozbudowana książka, trochę zaktualizowana i między innymi ma zawierać trochę informacji od autorki Accelerate. Ja się zastanawiam, czy nie kupić sobie fizycznej kopii, bo starszą wersję mam w audiobooku i to nie było super dobre rozwiązanie. Jeszcze nie podjąłem decyzji, ale się łamię. Anyway, jeśli chcecie tą historię, o której autor tutaj pisze, jest też inna książka, którą warto się zainteresować. How Google Test Things. To jest książka w tej chwili, która ma aspekt historyczny, bo tak naprawdę już w 2014 większość rzeczy w tej książce opisanych było w miarę nieaktualne, bo jak tak właśnie czytałem inne artykuły Google'a, to wiele informacji, które John Whittaker tam zawarł, już nie były bieżące. Więc teraz, 10 lat później, nie sugerowałbym się tą książką, jako że Google tak testuje. Ale jako historyczny artefakt jest dalej dość ciekawą książką, bo właśnie pokazuje, jak się zaczynało to testowanie tam. I ten artykuł bardzo dużo tamtych punktów potwierdza. Google miało w tamtych czasach, 2005, 2004 i tak dalej, mocny problem z jakością. Było dużo opcji, że mogłeś coś wyszukać i się to kończyło źle. Dalej to był jeden z najlepszych engine'ów do wyszukiwania, ale no miał swoje problemy. I oni zaczęli z tym walczyć, Ja bardziej mówię teraz z perspektywy tego, jak ja pamiętam, wsparty przez ten artykuł. Na początku tworząc właśnie testerów i powstały tam w pewnym sensie dwie role. Powstał SDET i powstał, nazwijmy to, tester manualny. To nie jest do końca poprawna rola i oni od początku do końca widzieli w roli tego SDET-a jako rolę tymczasową, że z czasem to odpowiedzialność tej roli zniknie. I o czym to chodziło? Chodziło o to, że też osoba fajnie zarządzała tym wszystkim. Jeśli ty chcesz mieć wsparcie od zespołu testerskiego, to ty musisz automatyzować. Ty musisz mieć, w sensie ty jako twój zespół deweloperski, musisz udowodnić, że robisz unit testy, że robisz wszystko, co może być na jakości. Jeśli tego nie robiłeś, no to spadałeś w priorytetach i twoje rzeczy nie wchodziły na produkcję, bo nie były przetestowane, bo testerzy zajmowali się rzeczami, które ktoś już testował. Że fajny to był pomysł. Tutaj właśnie to poszło w tą stronę, że to ten właśnie jak to Blend dopisywał, że they created a hardline, no changes would be accepted into GWS without accompanying automated test. Artykuł ma trochę takich smaczków. Jeśli nie chcecie właśnie czytać pełnej książki How Google Test Things, moim zdaniem ten artykuł jest dobrym punktem zaczepienia, żeby zapoznać się i zobaczyć, jak daleko poszliśmy jako rynek od tego 2005 roku. Idąc dalej, kolejny artykuł, który nie jest super świeży, ale dalej mnie śmieszy. Konami. Konami, jakiś czas temu mówiliśmy o tym, jakie oni mieli problemy, że robią rebranding Pro Evo Soccer, czy jak to się pewnie nazywa, na po prostu eFootball 2022. I okazuje się, że bardzo słabo im poszło. Że ta dwuletnia przerwa, jaką zrobili sobie na wymianę engine'a, to ta gra wygląda paskudnie. Ja widziałem to jakieś... Akurat ten artykuł ma niestety chyba tylko jeden screen, ale no okazuje się, że gra wygląda i działa paskudnie. Że sam fakt, że wygląd jest słaby, to jest jedno. Wiele opcji podobno nie działa jak należy. I to, co jest najważniejsze w takiej grze, bo jednak gra piłkarska to jest głównie podania, przekazywania piłki od osoby do osoby, działa tak powolnie, że gracze, którzy grają w takie gry, są bardzo niezadowoleni. Ja przyznam się trochę, mam lekką dziką satysfakcję, bo mam bardzo, może nienawiść do Konami to złe słowo, ale ja dalej pamiętam, jakie przygody miał Hideo Kojima, autor Metal Gear Solid, gdy robił właśnie Metal Gear Solid 5 i jak później został praktycznie bezceremonialnie wywalony. Więc patrząc, jak Konami sobie nie radzi, no ja mam trochę dziką radość, nie powinienem mieć, ale mam. I no cóż, jestem jednego pewien, jeśli oni faktycznie zainwestują tą kasę, to podejrzewam, że za jakiś czas tą grę naprawią, ale Zobaczymy, jak to im wyjdzie i czy będą mieli dalej fanów. Stawiam, że tak. Okej, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Kończymy i miłego weekendu.